Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa na kolejnym wydaniu w programie Wieczór z Regionalną Telewizją Podlasie na kanale Regionalnej Telewizji Podlasie. Także zapraszamy wszystkich słuchaczy, widzów przede wszystkim na czat, do komentarzy odnośnie naszego regionu Podlasia, spraw lokalnych, bieżących, społecznych. Także zapraszamy wszystkich. Mam zaszczyt prowadzić dla Państwa ten program i kanał również. Nazywam się Roman Werpachowski i zapraszam, tak jak wspomniałem wcześniej, wszystkich słuchaczy, widzów przede wszystkim na czat na YouTube, na nasz kanał i ewentualnie do Skype'a też również zapraszamy w połączeniu wideo-audio. Także zapraszamy wszystkich widzów i słuchaczy do naszego kanału. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania związane z, z, nas, z naszym regionem, tutaj Podlasia, części Podlasia, także komentarze w sprawach bieżących, historycznych, sprawach, które są dla Państwa istotne. Także to tak w woli wstępu. I jeszcze w woli wstępu wymienię, kanał dotyczy, czy przynajmniej taka jest opcja zasięgu, dotyczy powiatów siedleckiego, łosickiego, bialskiego, parczewskiego, radzyńskiego i łukowskiego, także tych sześć powiatów póki co na razie, ale jeżeli ktoś ma ochotę i chęć zabrania głosu, także zapraszamy z innych regionów również. Także to tak pokrótce wstępu. Dzisiaj czas na miasto Łuków. Zaraz zobaczymy, czy nam się to uda tak, tak zrobić, żeby to oczywiście zaczynamy od strony. Od strony Łukowa zaczynamy tutaj, żeby można było Państwu porównać, czy, czy zaprezentować, jaka jest strona oficjalna miasta Łuków. Zaraz zobaczymy, może to nie ma znaczenia, ale generalnie, no, jak już zaakcentowałem i przeglądamy wszystkie, można powiedzieć, bieżące sprawy, a tym, jakby można też było powiedzieć, faktem jest, no, gdzie mamy szukać no, bieżących informacji, oprócz oczywiście zewnętrznych źródeł, zewnętrznych mediów oczywiście też, ale skupiam się w tej chwili na aktualnych jakby sprawach czy, czy informacjach przekazywanych bezpośrednio z urzędów, to znaczy poprzez stronę właśnie oficjalną stronę miasta, czy gminy, czy powiatu, także będziemy no, korzystać właśnie z tych źródeł i co na razie i wszystkich widzów i słuchaczy też zapraszamy do oceny tych źródeł, jak Państwo widzą.
Można powiedzieć bieżąco, na bieżąco. Oczywiście zakładam, że <laughs> większość nie przegląda stron urzędów, chyba że no chce jakiś tam zasięgnąć w sensie kontaktu, telefonu czy coś, żeby się skontaktować z urzędem, to może wtedy jest jakaś potrzeba, tak generalnie raczej chyba podejrzewam, że nikt nie korzysta. No bo co do śledzenia spraw bieżących jest to dosyć, bym nie powiedział uciążliwe, ale, ale no mamy taką jakby, można powiedzieć, postawę społeczną, że, że się nie interesujemy w ogóle takimi właśnie sprawami. To tak na marginesie, na marginesie właśnie naszego, naszego takiego obywatelskiego, <laughs> można powiedzieć, zainteresowania. To tak chyba wszyscy, wszyscy większość społeczeństwa tak ma. Także no dobrze, to teraz zaraz przejdziemy na stronę miasta Łukowa. Zobaczymy, porównamy, także proszę, jeżeli ktoś ma ochotę. Oczywiście ja to tak no to, to traktuję tą, tą jakby przegląd tych stron, czy, czy, czy no kwestii tych stron miast, powiatów, to takie po prostu jest tylko, tylko gwoli jakby porównania, nie wiem, no bo w sumie to jest chyba najbardziej powinna być przynajmniej taka rzecz, gdzie wchodzimy, gdzie mamy to sprawy takie istotne, gdzie powinniśmy no, czerpać jakąś informację i wiedzę, nie? Z tych stron. No ale generalnie w większości przypadków musimy korzystać z jakichś zewnętrznych źródeł, typu prasa, nie wiem, portale i tak dalej, ale oczywiście zewnętrzne, nie? Gdzie jest więcej, może się dzieje, czy nie wiem, czy, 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 czy więcej jest jakichś informacji, które nie są przyjazne władzy, można tak powiedzieć. Aczkolwiek jeżeli chodzi o media generalnie, to lokalne tym bardziej nie ma, nie ma tutaj jakby takiego, no, można powiedzieć, punktowania władzy za swoje decyzje, czy za ich brak, czy, czy za błędne decyzje, także to tak na marginesie muszę, a to oczywiście to dotyczy całej, podejrzewam, Polski, to nie jest tylko jakiś tutaj naszego regionu, nie? To jest tak, że lokalne media są po prostu albo są tubą przekazu władzy, albo po prostu no, w jakimś stopniu ograniczają same siebie ze względów no, takich prozaicznych, nie wiem, typu że reklama jakaś nie pójdzie, bo ktoś jest, tak zwany sponsor reklamowy, jest w jakimś dobrym układzie z miastem czy, czy z władzami, no i wtedy może być konflikt interesów tak zwany. No tak na marginesie. Ja jeszcze przypomnę Państwu gwoli informacji, że kanał nasz jest niezależnym kanałem, to takie słowo <laughs> wychwieściane, można, można powiedzieć, że każdy mówi, że niezależny, ale generalnie nie mamy, nie bierzemy żadnych dotacji, nie mamy żadnych sponsorów, nie korzystamy z, z, z reklam póki co na razie, także kanał jest realizowany tylko i wyłącznie społecznie w ramach po prostu takiej własnej inicjatywy. Słowo społecznie to może teraz brzmi pejoratywnie, bo jak ktoś jeszcze starszych osób przypomina sobie czyny społeczne, to tak troszeczkę może się uśmiechnąć, ale no coś, coś po prostu jednak można w ten sposób też realizować swoje jakieś tam zamierzenia czy, czy jakieś zainteresowania. Ja to cały czas powtarzam, jeden, nie wiem, chodzi na ryby, nie wiem, drugi zbiera znaczki, trzeci, trzeci interesuje się sportem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A ja, ja tutaj, jak Państwo widzą, uporczywie trwam tutaj na tym kanale. Kanał już ma od dziewięćdziesiątego piątego roku, oczywiście z różnymi przekształceniami. Ten kanał był realizowany, najpierw był w telewizji kablowej transmitowany, później, później, znaczy od razu oczywiście już od pięciu lat czy sześciu jest równolegle transmitowany też na YouTube, cały czas oczywiście na żywo leci kanał. Między innymi teraz od tego roku wprowadziliśmy, wprowadziłem tutaj taką właśnie półgodzinną ramówkę. W każdy poniedziałek godzina dwudziesta trzydzieści. Zapraszam Państwa do, do tutaj na żywo, już na, na żywo, to znaczy na żywo w sensie e, faktycznie na żywo, bo kanał jest transmitowany oczywiście na żywo w sensie takim, że jest e, cały czas transmitowany. Leci równorzędnie w telewizji kablowej, jeszcze wymienię w jakich miastach w tym momencie leci w telewizji kablowej w Łukowie, w Międzyrzecu i w Radzyniu, także w sieci telewizji kablowej. Także zapraszam również do, do kablówki, jeżeli ktoś mieszka w tych miastach i do na operatora. Proszę tam zainteresować się, w jakim, w jakim, u jakiego operatora leci, ten nie będę reklamował w tym momencie, także proszę się zainteresować, drodzy Państwo. Także, także to tak na marginesie. Wracając do aspektu właśnie ogólnie jakby kanału takiego regionalnego jest oczywiście, to nie jest żadna nowość, nie jest to jakieś, można <laughs> powiedzieć, wielkie halo, ale to, co zwróciłem uwagę, że nie ma takiego niezależnego kanału, który by faktycznie mógł no, w tym momencie na żywo z Państwem się kontaktować i bez żadnej cenzury. Oczywiście oprócz takiej cenzury w sensie jakiejś kultury, nie, nie, nie będziemy tu cenzurować, bo nie ma takich możliwości nawet. Ale po prostu chodzi o używanie po prostu no takich, nie używanie właśnie słów takich ogólnie przyjętych za nieprzyzwoite, nie? Wulgarnych inaczej mówiąc. Także proszę Państwa, jeżeli ktoś by miał ochotę na komentarz, to proszę merytorycznie i, i jakieś sensowne, sensowne tematy. Na różne oczywiście. Jeżeli Państwu coś się nie podoba, też można oczywiście w jakiś sposób to zakom- zakomunikować, ale niekoniecznie wulgarny. Także to tak na marginesie. W tym momencie, zaraz jeszcze sprawdzę. Ja tak przepraszam Państwa i przypominam kolejny rzecz, że tak się bezpośrednio nie zwracam jak w tym momencie do Państwa, ale ja tutaj jako, jak że kanał jest prowadzony jednoosobowo, to niestety muszę tutaj te techniczne rzeczy nadzorować i, i no to tak to, tak to w tym momencie wygląda. Także skupić się muszę tutaj właśnie nad sprawami nad sprawami właśnie transmisji, bo jak wspomniałem, kanał jest transmitowany na żywo. Niestety tutaj muszę powiedzieć, że a, jeszcze przypomnę, bo tak nie zawsze może na, w każdym wydaniu przypominam, jeżeli ktoś był zainteresowany współpracą w sensie takim, no na przykład jeżeli ktoś mieszka w danej miejscowości, gminie, mieście, na wsi i chciałby po prostu no, być takim korespondentem, nie? To zapraszam do takiej współpracy, nie? Bezpośrednio oczywiście jest na naszej stronie internetowej kanału kontakt do nas, jest zakładka redakcja, także można i prosiłbym o telefoniczną jakąś informację przede wszystkim, bo nie zawsze tych maili przychodzi masy, nie zawsze można. I też jeżeli chodzi o telefoniczny kontakt, to proszę po prostu, no, jeżeli raz się nie uda, to proszę ponowić jakiś kontakt, także zapraszam również w formie telefonicznej do takiego kontaktu. I ewentualnie, no, jeżeli ktoś się czuje na siłach, nie wiem, wystarczy w dzisiejszych czasach mieć smartfon, nie trzeba mieć jakiegoś wielkiego sprzętu i można już realizować nawet transmisję na żywo, czy, czy coś nagrać i jakieś, możemy wytransmitować jakieś wydarzenie właśnie w tej formie właśnie na żywo. Oczywiście ramówka w tej chwili jest trzydziestominutowa, ale jak Państwo będziecie zainteresowani bardziej jakimś roz, rozwojem, czy, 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 czy takim, no można powiedzieć, bezpośrednim przekazem, właśnie to, co wspomniałem na żywo, bezpośrednią informacją, no to kanał będzie jakby rozbudowywany, ramówka będzie zwiększana o jakąś większy, większy czas, także, także tu nie ma problemu. Na razie jest to trzydzieści minut, każdy poniedziałek, przypominam, do godziny dwudziestej trzydzieści. Jeżeli ktoś, tak jak wcześniej napomniałem, miałby ochotę zostać takim reporterem, nie wiem, dziennikarzem ze swego tutaj regionu, z miasta, gminy i tak dalej, to też zapraszamy do współpracy. Będziemy tutaj wdzięczni, a jeszcze przypomnę, że kanał oczywiście realizowany społecznie, bez żadnych dotacji, także współpraca by była tylko i wyłącznie możliwa społecznie, także, także to tak przypominam. Nie, oczywiście zdaję sobie sprawę, że teraz słowo społecznie to w ogóle jest, <laughs> może ktoś się uśmiechnąć, no ale jak czasami też przypominam, że ktoś chodzi na ryby, na grzyby, ma swoje hobby, nie wiem, czy śpiewa w chórze, czy, czy, czy gdzieś gra w szachy i tak dalej, nie uczestniczy w jakiejś kulturze czy, czy sporcie i nikt mu za to nie płaci. Także to też taka forma, można powiedzieć, to spędzania jakiegoś czasu, zainteresowań i, i jakiejś publicznej takiej, tak no, można powiedzieć, zaangażowania publicznego, o tak w ten sposób może tutaj ujmę. Dobrze, to może teraz byśmy przeszli już do, do strony, do strony miasta Łuków. Jeżeli ja to dobrze widzę, dobrze, no to przechodzimy na oficjalną stronę miasta Łuków. Zobaczmy, co tu jest. O właśnie, pierwsze co się wyświetliło, gospodarka odpadami komunalnymi. Dobrze. Mhm. Jestem na stronie aktualności. No dobrze, przelećmy aktualności. Z czwartego to dzisiaj aktualne widzę. czwartego września. Ponad dwieście zabytkowych pojazdów pojawiło się pod koniec sierpnia od nad Łukowskim Zalewem Zimna Woda. No dobrze, szczegółów nie będę tutaj wszystkich czytał, bo to nie ma jakby, odsyłam na stronę miasta oficjalną. osiemdziesiąta czwarta rocznica wybuchu wojny światowej, to wiadomo, że w każdym mieście, miejscowości odbywały się uroczystości. Rozkład jazdy od czwartego września, rozkład jazdy autobusów podmiejskich, numer E trzy, E dwa. To też zapraszam na stronę, nie będę tu rozwijał. Jeśli nic, akcja szczepienia lisów, o właśnie. Informacja z pierwszego września. Lubelski. Mhm, zaraz jeszcze tu przewinę trochę. Tak, dobrze.
Lubelski wojewódzki lekarz weterynarii informuje o akcjach szczepień lisów przeciwko wściekliźnie, zrzuty specjalnych szczepionek dla wolno żyjących lisów. Dobrze, co my tu mamy? Witaj szkoło. Witaj szkoło. No dobrze, witaj szkoło. No, przeleciało, tak? O, dużo przeleciało, przepraszam, ale się troszeczkę przewinęło. Za bardzo. Eee, witaj szkoło. List burmistrza Łukowa. Wakacje dobiegły końca. Już czwartego września młodzi łukowianie pojawią się w szkolnych murawach i rozpoczną rok szkolny dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty. Dobrze, zapraszamy do szczegółów, do listu burmistrza, co burmistrz Łukowa przekazał. To już do szczegółów zapraszamy na stronę oficjalną. pierwszego września zawyją syreny alarmowe, no wiadomo, wybuch drugiej wojny światowej. To już wcześniej omawiałem. Narodowe czytanie już dziewiątego września. A właśnie, no tak dziwnie, że te aktualności są takie nie, jakoś tak niechronologicznie, ale to już nieistotne. Fragment powieści Nad Niemnem będą odczytywane w sobotę dziewiątego września w Parku Miejskim w Łukowie na lokalną odsłonę ogólnopolskiej akcji Narodowe Czytanie. Dobrze, to następny. Dobrze. Wyróżnienie dla Zdzisława Dudzińskiego. Komisja Odznaki Honorowej za zasługi dla Łukowa zaprasza na uroczystość wręczenia wyróżnienia Zdzisławowi Dudzińskiemu. Wydarzenie odbędzie się no i tak dalej. Szczegóły zapraszam na stronę. Projekty dopuszczone do głosowania. No dobrze, co my tu mamy? Projekty dopuszczone do głosowania z trzydziestego sierpnia. Sześć projektów do realizowania w ramach Łukowskiego Budżetu Obywatelskiego na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zostanie poddane ocenie mieszkańców. Na projekty te będzie można głosować. Zakładam, nie będę tego rozwijał. Jeszcze ogłoszenia, komunikaty, to jest połączenia podmiejskich połączeń komunikacji miejskiej w Łukowie. To już czytałem. Poradnik inwestora, to już polityka Urzędu Miasta Łuków, to już nie będziemy się tutaj zagłębiać. W te zapraszamy na stronę. Także, także wszystkich widzów Zapraszamy na stronę miasta Łukowa. Dobrze, co tu mamy? Cele, całe miasto w Twoim smartfonie. Zachęcamy do pobrania na urządzenie mobilne aplikacji Łuków. Aplikację można pobrać na urządzeniu ze systemem Android i oraz iOS. iOS. Dobrze, co my tu mamy? To już była gospodarka odpadami, gospodarka komunalnymi, gospodarka odpadami komunalnymi więcej. Nie będziemy tego rozwijać. Łukowska karta mieszkańca. Też nie będziemy tego rozwijać. Można sobie wejść na stronę, ze szczegółów przedłuż ważność Łukowskiej karty mieszkańca. Komunikacja miejska, to już tam żeśmy wcześniej, to już się przewija, dobrze. No to tyle co do strony Łukowskiej. Jeszcze sprawdzę, czy mi się uda przejść. O właśnie, tu jest plusik dla miasta Łuków. Z bezpośredniej strony możemy przejść na stronę YouTube. I bardzo fajnie, no to się chwali, chwali się miasto Łuków, bo na, po poprzednich stronach nie mogłem tego odnaleźć, bezpośredniego linku. A tu mamy, o właśnie, a tu mamy, a tu mamy, przewinę wyżej, o tak, mamy ostatnią sesję z dwudziestego czwartego sierpnia. Proszę bardzo, zapraszamy na baseny. Także, także tu widzę, strona jest przynajmniej w takiej podstawie jakoś ogarnięta, przynajmniej na tym minimalnym poziomie. Oczywiście ja tutaj, jak wcześniej wchodziłem na te strony różnych, czy powiatu, czy, czy miast, bo tak akcentowałem, akcentuję to wszystko. Oczywiście, drodzy Państwo, to nie jest temat nieszczegółowy, gdzie, gdzie bym miał <laughs> zamiar jakby rozstrzygać co do sensu stricto jakość strony i sensowność i merytorykę, bo to nie o to chodzi. To już każdy widz, słuchacz ma, ma, może to sam ocenić, nie wchodząc i jakby oczywiście to, co wcześniej wspomniałem, nikt nie ma takiej potrzeby i konieczności, dopiero chyba, że jakiś szuka kontaktu z urzędem, to wtedy może jakiś telefon czy adres <laughs> urzędu, gdzie się można tam bezpośrednio skontaktować. To tylko tyle. A generalnie chodzi mi o to, żeby właśnie takie, no, takie prozaiczne rzeczy, no na przykład no, jak jesteśmy na głównej stronie i tam jest zakładka wyżej YouTube, no i kliknąłem właśnie i przekierowało mnie tutaj, bo wcześniej tego nie było, nie? Tam też były jakieś mm, możliwości, ale jeżeli klikałem po prostu na przekierowanie, w ogóle y, aplikacja mi nie, mi nie otwierała, nie? Nie wiem, od czego to zależy, ja tu oczywiście może to też zależy od tego oprogramowania tutaj emisyjnego, z którego ja korzystam, które y, nie może tego przetworzyć czy przetrawić, ale No ale tutaj akurat w tym, w tej wersji strony miasta Łuków przekierowało mnie na stronę YouTube, jak Państwo widzą, i, i jesteśmy właśnie w tym momencie na stronie miasta Łuków, oficjalne, oficjalna strona. Jeszcze przy, przejdziemy może, nie wiem, czy tak mi się to uda. Zaraz jeszcze ja tutaj zobaczę. Tutaj, czy to tak będzie można zrobić. Momencik. Czy to tak się da? Dobrze. Mhm. Mhm. Dobrze. No. Jesteśmy, dobra. No. No dobrze, to teraz ja przejdę już nie ze strony, jakby można powiedzieć, strony no tak oficjalnej, ze strony przeglądarki, tylko bezpośrednio na stronę, bo tak mi to łatwiej jest to, tym sterować na stronie YouTube. I jesteśmy teraz już bezpośrednio na, na kanale, na kanale Miasta Łuków, na kanale YouTube'owym oczywiście, jak Państwo tu widzą, o, Miasto Łuków jest z herbem, wszystko się zgadza. I teraz zobaczmy, nie wiem, czy to tak nam się to uda zrobić, czy to będzie. Ten film jest niedostępny, było sekundę. No i jest transmisja sesji Rady Miasta. Proszę bardzo, elegancja, Francja, jak to się mówi. Jest sesja z dwudziestego czwartego, widać, sierpnia, ostatnia sesja Rady Miasta, znaczy ostatnia w sensie e, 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 aktualna, no tak powiem. E, także zapraszam również e, wszystkich widzów, słuchaczy do, e, do obejrzenia e, tej, tej sesji, czy to, e, czy jest, mhm. Czy będzie głos?
Coś nie widzę głosu. No. Trzeba nad tym jeszcze będzie popracować, bo głosu nie ma z YouTube'a. No dobrze, no nie będziemy tu bardzo się zagłębiać. Może to jest kwestia, kwestia jeszcze przekierowania. No niestety, to chyba raczej, raczej nie o to chodzi. Dobra, to wyłączyłem. No nic, ja to może w przyszłym wydaniu sprawdzimy, ale chodzi o fakt, że, że jest, no strona jest tak łukowska w miarę, przynajmniej to co widzę, że przekierowuje, można sobie wejść i posłuchać, jeżeli ktoś ma ochotę. W Łukowie akurat tak zerknąłem parę razy na, na właśnie sprawy. Mhm. Także zerknąłem po prostu, że jest bezpośrednio przekierowany ze strony W W W i przekierowuje nas na YouTube i także to jest, to jest też jakiś plus, nie? Że, że tak mamy, taką mamy no, wersję przeglądarki, że, że tutaj przynajmniej w tym wydaniu, bo poprzednich miałem kłopot, jak przeglądałem, nie wiem, czy Siedlce, stronę siedlecką, chyba Łosicką, Bialską, tak już nie będę teraz wszystkiego kojarzył, ale tam nie było w ogóle, były zakładki, ale nie przekierowywały. Nie wiem dlaczego, a tutaj widzę, że stronę Łukowskiej przekierowuje. To jest jakiś plusik, jeszcze może w innym wydaniu. Posprawdzamy, jak to działa na innych, żeby to być w miarę, żeby to była informacja wiarygodna. Jak to działa. O, już zostaje nam cztery minutki do zakończenia jeszcze dzisiejszego wydania. Jeszcze przypomnę Państwu, że czasami może się program urwać, że nie zdążę Państwa pożegnać, a to wynika z tego, że serwer emisyjny ma wyliczone trzydzieści minut i nie mam na niego wpływu, <laughs> powiem tak, nie? Działa, działa tak jak sztuczna <laughs> inteligencja.
Jest ustawiony czas na serwerze emisyjnym i po prostu trzydzieści minut ma odliczone, zapisane i przełącza i po prostu nie czeka na nic. Także, także to jeszcze raz muszę Państwu zwrócić uwagę i tak przypomnieć, że zostało jeszcze nam do zakończenia, zakończenia około trzy minutki. Także to tak, to tak gwoli informacji. I zapraszam na następny poniedziałek. Jeżeli ktoś ma ochotę, jakiś wpis na czacie czy coś, nie? Ja jeszcze zerknę, czy mi się uda jeszcze w tym momencie jakiś dokonać wpisu, żebyście Państwo zobaczyli, jak to wygląda. Przypomnieć, o, czy to pójdzie. Poszło dobrze. I to tak mniej więcej, to tak mniej więcej wygląda. Dobrze, już pożegnam stronę miasta Łukowa. Przejdziemy na stronę, stronę tą. O. Dobrze. I tutaj już będę się z Państwem żegnał powolutku, bo jak wspomniałem, serwer zapraszam na następne wydanie poniedziałkowe za tydzień. I tak jak wspomniałem, można oczywiście też komentować już po, po, po prostu no, po transmisji i powtórce, nie jakieś komentarze, co Państwo byście widzieli, jak, jak kanał, kanał miałby być ewentualnie, ewentualnie budowany. Tak jak wspomniałem, jesteśmy niezależnym kanałem, bez dotacji, sponsoringu, reklamodawców. Oczywiście zapraszamy, ale bez zobowiązań oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę. Kanał jest transmitowany w trzech miastach, w telewizji kablowej, w Radzyniu, w Międzyrzeczu, Łukowie. Dociera około tam siedmiu do siedmiu tysięcy widzów, także zapraszam.